Hej, dzisiaj drugi odcinek i pokażę, co chciałyśmy zrobić na artystycznej dyszce w piątek, ale niestety zajęcia się nie odbyły. Co potrzebujemy? Jajko styropianowe, formy i Sprimy lub IOD. Są to takie formy silikonowe. Ja mam bardzo różne wzory. Zaraz Wam pokażę. Są w ogóle bardzo dużo jest wybór tych form. Można je kupić na internecie. Cenowo różnie. Naprawdę. Jeżeli chodzi o... O proszę, zobaczcie. One są o tyle fajne te formy, że one są z silikonu, są wyginane. Jak kładziecie taką specjalną masę samoutwardzalną, to ja kupiłam taką zwykłą masę samoutwardzalną, która na drugi dzień jest już, że powiem, twarda. Ona jest bardzo elastyczna. Na początku bierzecie zwykłą mąkę ziemniaczaną, delikatnie kładziecie pędzelkiem i strzepujecie nadmiar. Później kładziecie tą masę. Najlepiej szpachelką zedrzeć to, czego jest za dużo. I później delikatnie odginacie i wyciągacie wasz, no taki odlew, tak? Później na to dajecie klej. Ja używam takiego kleju montażowego, nie ma lokowania produktu. <laughs> I przyklejam do jajka. O tyle jest fajne, że ta masa jest, ja Wam ją pokażę. Ta masa jest, zobaczcie, taka bardzo elastyczna. Więc w tym momencie, jak macie ten taki wycisk, to możecie idealnie go przykleić, dopasować go, jak jest mokry, do tego jajka, albo w ogóle do każdej powierzchni. I później, jak macie już wszystko przyklejone, taki wzór, jaki chcieliście. Ja użyłam dzisiaj kwiatków. Użyłam dzisiaj kwiatków na jajku. To później fajnie by było, gdyby to wyschło. Tak na drugi dzień, żebyście to malowali. Ja dzisiaj to zrobiłam na szybko, bo chciałam Wam pokazać efekt końcowy. Więc mam już jajko przyklejone, są te wyciski. Na to pomalowałam farbą kredową dwa razy. Na koniec dałam lakier. No i teraz w zależności od tego, jaki chciałam efekt. W różowym jajku zrobiłam takie jakby zacieki od dołu jasno-zielone, takie pastelowe. I na sam wierzch, jak już to wyschło, dałam lakier bezbarwny, akrylowy. A w złotym jajku tutaj użyłam trochę innej techniki, bo całe jajko obkleiłam tą właśnie masą. Załokowałam placek na folii, dałam taką koronkę.
I obkleiłam jajko tym klejem i tą warstwę tej modeliny położyłam na wierzchu. Za chwilę Wam pokażę, jak to wyszedł efekt finalny. Uformowałam dobrze to jajko, żeby nadać mu odpowiedni kształt. I później na to nakleiłam jeszcze dekory. Takie dwie buźki z tego wycisku. Na koniec pomalowałam dwie warstwy farby kredowej, dałam lakier i na samym końcu położyłam taką specjalną pastę. Ja akurat użyłam patynę taką złotą. Więc tak, co będziecie potrzebować? Jajko styropianowe, różnego rodzaju formy silikonowe, taką masę, taką modelinową, samoutwardzalną. Ja jeszcze użyłam lakieru akrylowego, farb kredowych. Ja w takich pojemnikach mam farby, wtedy fajnie się nakładają. Oczywiście klej i ten klej, co ja go używam, on jest super, bo jest bardzo mocny. Po nałożeniu kleju i docisknięciu wycisku właściwie nic mi nie spływa. Od razu fajnie się trzyma na miejscu. Super, polecam. No i co? Jak wyszło mi finalnie? Może Wam pokażę. Finalnie wyszło tak, że złote jajko mam takie. Z tymi właśnie wyciskami z foremki i z koronki i później Wam pokażę na Facebooku biblioteki na zdjęcia krok po kroku. A tutaj mam drugie jajko i tu mam jajko właściwie samo styropianowe. Nakleiłam te wyciski, różnego rodzaju kwiatki i listki. Oddałam jasno-zielone, dałam sam lakier bez żadnych wydziwnień. No i na końcu ono jest właśnie pod stroik, będzie u mnie w święta na stole. Lepsze zdjęcia, tak jak mówię, wrzucam później krok po kroku na Facebooku filii numer 10 Biblioteka Zawiercie i tam będziecie mogli sobie dokładnie pooglądać. Ok, ale pokażę Wam coś jeszcze. Bo to mieliśmy robić na artystycznej dyszce i super, bo zajęcia świetne, bardzo twórcze i kreatywne dla dziewczyn, ale chciałabym Wam dzisiaj też przemycić jakąś grę dla dzieciaków do domu. Więc wczoraj znalazłam na internecie świetną grę, którą możecie stworzyć sami w domu. Trzeba mieć do tego kostkę, kawałek kartki i pisak, nic więcej. Dzieciaki mogą bardzo fajnie spędzić czas. A mianowicie Rzuć kostką i stwórz, narysuj stworka. Jeżeli rzucicie na przykład jedyneczkę, wymyślacie sobie ciało, jakie będzie mieć stworek. Później oczy. No, zależy od tego, czy jest jedynka, dwójka, czy trójka, czy czwórka. I tak z całą postacią tego stworka. Czyli jeżeli nie macie kostki w domu, możecie sobie też zrobić kostkę z papieru, żaden problem, albo użyć jakikolwiek, nie wiem, taką bryłę, tak, kwadratową. W każdym bądź razie fajna też możliwość do tego, aby dziecko twórczo spędziło